Hej wszystkim! Dzisiejszym odcinkiem chciałbym rozpocząć serię, w której pokazuję wam dokładnie, jak wykonać najtrudniejszy event w A więc żeby zdobyć pierwszy item, wystarczy dołączyć do gry Ready Player two Hub, link do każdej gry będzie w opisie filmu.
Roblox.
Boże mój internet. Przyspieszę wam proces ładowania, bo chyba umrzecie z nudów. O, jak widzicie, otrzymałem odznakę, to znaczy, że mam już pierwszy item. Tutaj u góry jak widać mamy siedem teleporterów, to znaczy, że będzie siedem różnych gier do przejścia. Niestety będzie to bardzo czasochłonne i trudne, ale damy radę. No to lecimy. Niesamowita teleportacja. Znajdujemy się aktualnie w grze pod tytułem Robloxian High School. Musimy się udać do biblioteki, kochani. Library. Jeszcze mi się gra nie załadowała. Zrobię rundkę wokół szkoły i wrócę w to samo miejsce. Dobra, już jestem, musimy usiąść na tym ostatnim krześle biurowym, a po chwili za nami pojawi się złoty klucz.
Um, child. Anyway, so.
Musimy go teraz zabrać i iść do schowka sprzątacza. Teraz otwieramy te wcale niepodejrzane drzwi. To będzie najtrudniejsza część, czyli zrobienie parkura. Zrobię wam timelapse, żebyście się nie nudzili. Udało mi się za pierwszym razem. Teraz wystarczy wejść w ten naszyjnik i to tyle z tej gry. Następną grą jest Bee Swarm Simulator. Na początku trzeba zaklepać swoje terytorium, niczym prawdziwi samcy alfa. Um, proszę mnie zostawić. A mama zawsze mówiła, nie bierz nic od nieznajomych. No cóż, w tej grze najpierw musimy wpisać kody, które wyświetlę wam na ekranie.
Teraz musimy iść do takiego ekraniku zebrać ostatni mikrokonwerter. Jeśli jesteście nowi w tej grze, polecamy wam wstawić do ula swoją pierwszą pszczółkę. Ja od razu użyję nagrody od nieznajomego na niej, żeby była specjalna, zupełnie jak ja. Teraz udajemy się do sklepu i kupujemy stylowe gogle. Śliczne, czyż nie?
Wow.
Teraz zbiegniemy z powrotem do tego ekranika. Powinna w środku siedzieć podejrzana pszczoła, która jest robotem. Musimy z nią pogadać, spiszcie sobie gdzieś te znaki, które ona wyświetla. Teraz musimy się udać na pole z mniszkami. Chwila. Gdzie moja łopata? Inflacja uderzyła, nie stać mnie. Użyłem starej dobrej metody.
Zabiłem się.
Dobra, teraz na tym polu musimy po kolei wpisać te znaki, które wcześniej nam przekazała podejrzana pszczoła. Dostaliśmy nagrody, ale to jeszcze nie koniec. Musimy się znowu wrócić do niej po kolejne zadanie. Tym razem nic nie spisujemy. Musimy losowo te trzy znaki wpisać na polach słonecznikowym, grzybowym i koniczynowym. Kupiłem w międzyczasie nowy plecak, teraz chodźcie tam gdzie ja. O dziwo udało mi się zgadnąć kolejność za pierwszym razem, jestem w szoku. Udajemy się po raz kolejny do tej pszczoły, będzie to już ostatnie zadanie. Tym razem zapisujemy w kolejności literki.
Każda z tych liter oznacza inne pole, na którym będzie znajdował się jakiś znak. Będziemy musieli to wszystko przepisać w odpowiedniej kolejności na polu z niebieskimi kwiatami. Już nie idę na to ostatnie pole, bo można łatwo zgadnąć, co tam będzie, wpisując cokolwiek. Pomocy, on mnie maltretuje. To już ostatni krok, czyli odebranie głównej nagrody od tej głupiej pszczoły. Dostaliśmy w grze kolejny Star Jelly, więc użyję go. To już ostatnia gra w tym filmie, ponieważ podzielę go na parę części. Chwila, czemu jestem łysy? Dobra, a więc najpierw musimy udać się po czerwony diament, który jest za pewnym drzewem. Wystarczy w niego wejść, to się zaliczy. Teraz tuptamy po żółty diament. Szkoda, że nie mogę mojego taty znaleźć tak jak tych diamentów.
No cóż, niebanalne, twórcze, kreatywne, artystyczne, uduchowione. Kompletny kosmos. Po prostu cudowne. Moje największe gratulacje.
Następnie czeka nas niebieski diament za kolejnym drzewem. Teraz będzie diament morski, który znajduje się w jaskini pod mostem. Czas na biały diament, który nie zgadniecie gdzie jest.
Za drzewem.
Teraz płyniemy po fioletowy diament.
Ostatni diament, czyli zielony, do niego jest najtrudniejsza droga, bo trzeba zrobić parkura. Trochę mi komputer wywaliło cały, ale to nic, zrobiłem wszystko od nowa i już stoję na nogach. Tutaj w tej jaskini znajduje się ostatni diament. Po zebraniu wszystkich diamentów musimy iść wpisać kod do dziwnej bramy. Jak widać, za kratami jest kod, musimy go wpisać w tej konsolce. Przeniesie nas do gry, w której będzie boss fight, ale oszczędzę wam oglądania moich wypocin i zrobię kolejny timelapse. Tak wam tylko powiem, nie bójcie się otrzymywać obrażeń, ale też bez przesady. To już na tyle w tym odcinku, dziękuję za oglądanie i wyczekujcie kolejnej części. A tutaj macie nagrody, które dotychczas dostaliście po zrobieniu tych gier.
Bye.